Witam bardzo serdecznie z tej strony VS z Bandy Świstaka. Oczywiście jesteśmy w specjalnym wydaniu, bo znajdujemy się na konferencji drugiej już części Federacji Prime. Jest ze mną oczywiście Adrian Cios, witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam serdecznie.
I jest ze mną Julia Pelc, Queen of the Black. Cześć, witam bardzo serdecznie.
Siemaneczko!
Słuchajcie, pierwsze pytanie, które chciałbym zadać, oczywiście nie obrażajcie się, że będę z wami rozmawiał, tak wiecie, na zmianę.
No. Nie, obrażam się.
Adrian... Ajajaj, Julka, przestań.
<laughs> Nie no, żartuję.
<laughs> Adrian, słuchaj, ja mam do ciebie pytanie, bo znalazłeś się tutaj z Amadeuszem i został tutaj Bomba zaproszony. Chciałbym cię spytać w ogóle, przyszedłeś obejrzeć galę, czy chodzi tutaj o jakąś głębszą sprawę?
To znaczy, ja ci powiem tak, przyszedłem pooglądać sobie konferencję, przede wszystkim, bo jednak to jest fajny event, ja jednak jestem zawodnikiem Prime'u, więc wypadało, żeby się przynajmniej pokazać, zobaczyć, wiesz, co się tutaj dzieje, jak oni się rozwijają. No ale również przyszedłem tutaj wspierać no, mojego przyjaciela Amadeusza, tym bardziej, że no mówię, przyjechałem do niego we wtorek na szyszę, jest już poniedziałek, nie mogę gdzieś dotrzeć do domu i siłą rzeczy, no musieliśmy się tu znaleźć.
Siłą rzeczy, jak ci się podobała ci się pierwsza część panelu?
Ojejku, stypa straszna, wiesz, nic tam się nie działo, no co, wszyscy wyzywali Rataja, ja też nienawidzę Rataja, już tam nie chciałem wbiegać i go kopać w ten jego pusty łeb, więc oddałem chłopakom się pokazać, popisać. No nie wiem, dla mnie nie było jakoś, nie zrobiło na mnie większego wrażenia.
Rozumiem, że z tego, co udało mi się znaleźć w internecie i ja tak jak wszystkim naszym widzom, czekacie na Bombę, który został tutaj zaproszony.
No słuchaj, czekamy, my jesteśmy, jest Amadeusz, jest tak jak było powiedziane, było zapowiedziane gdzieś tam w jakimś filmiku, że od poniedziałku ma zakaz wjazdu, no i tyle, no. Co tu dużo mówić.
Okej.
Wszystko jest tak jak było powiedziane, my jesteśmy, no.
Czyli z tego, co rozumiem, bomby jeszcze tutaj nie było.
Nie było i prawdopodobnie nie będzie, no bo to jest zwykły śmieć, to co ci powiem. Rozumiesz, to jest gość, który robi z siebie, wiesz, jakiegoś kurwa bandziora, a jest zwykłym śmieciem do deptania i do szczania, no i tyle, no.
Oczywiście rozumiem twoje zdanie. Słuchaj, ja mam do ciebie jeszcze jedno pytanie. Czy w momencie, w którym dojdzie tutaj do dymów, jest Amadeusz, widziałem też, że jest reszta ekipy, gdzie już znalazło się, foty po internecie już krążą, mówmy się. Konfrontacja z bombą, właściwie ten konflikt. Wypowiedziałeś się w taki sposób o bombie. Jak ty się zapatrujesz na genezę tego konfliktu, gdzie Bomba i Amadeusz wymienili się ostrymi słowami i chciałbym cię spytać o twoje zdanie w tej sytuacji.
No powiem ci tak, tak jak już widzowie wiedzą, Bomba był gdzieś tam w związku z Zusie, tak? No wyszło tak jak wyszło, no ja tutaj nie jestem ani Amadeuszem, ani Zusie, żeby się na ten temat wypowiadać, ale jestem gdzieś tam blisko Jamadiego, no i siłą rzeczy Zusie, więc jakby wszyscy tutaj, więc ja wiem, jakim to jest po prostu, jakim Bomba jest zwykłym śmieciem, jak się zachowuje, jak traktuje ludzi, jak to w ogóle wygląda, rozumiesz? I przyjeżdżając tutaj, byłem świadomy też, po co tutaj jadę wspierać mojego, wiesz, kumpla i to wszystko, no tak to się robi po prostu.
No okej, a z twojej perspektywy jak Bomba traktuje ludzi?
Bo użyłeś takiego słowa.
Powiem ci tak, no po prostu jest zwykłym śmieciem, który nie szanuje ludzi dookoła, nie szanował Zusie i dla mnie człowiek, który nie szanuje kobiety i zachowuje się tak, jak się zachowuje, robi z siebie, wiesz, kogoś tak samo, kim nie jest, jakiegoś, wiesz, pseudobandziora, no to miał być, nie ma go. To jest wystarczająco, uważam, weryfikacja.
Oczywiście, dziękuję ci bardzo, Adrian. Słuchaj, ja bym chciał przejść jeszcze do Julki, bo jesteście tutaj w dwójkę, a Julka, wiem, że nie, żebyś się nie czuła pominięta przez ostatnie parę sekund.
Nie no, spokojnie.
Julka, przejdźmy do ciebie, bo ostatnio twoja postać w internecie znowu budzi wiele <laughs> budzi wiele dymów, budzi wiele kontrowersji.
Nic się nie zmieniło, kochani.
<laughs> No właśnie,
<laughs> Czyli jak zawsze.
spotykamy się dokładnie w tym samym miejscu, czyli na Prime. I Prime jak zawsze.
Prime, jak zawsze, kurwa, od tego się zaczyna. <laughs>
<laughs> Doszliśmy do takiego momentu, gdzie u ciebie w życiu ostatnio stało się bardzo dużo, bo ty <laughs> zostałaś, jakby to powiedzieć, stuknięta z paroma, jakby to powiedzieć, substancjami, czyli z naturalną polską konopią.
Tak.
I słuchaj, z tego co słyszałem, czy za 3 bodajże albo 4 dni masz rozprawę, tak?
Tak.
No właśnie. I chciałbym cię spytać o to, jak w ogóle doszło do tej sytuacji, bo wiem, że ty opowiadałeś to widzom na swoim story, ale chciałbym się zagłębić w to, że w sumie ty jako osoba, no jesteś normalnym obywatelem, kulturalnym, który po prostu chciał sobie zapalić.
Oczywiście.
I co się stało?
Oczywiście.
I czemu...
No bo, kurde, no wiadomo, że za skręta teraz się ma przypał trochę w Polsce, no i szczerze mówiąc nie wiem do końca, jak wyglądał cały przebieg, bo nie było mnie w mieszkaniu, kiedy było przeszukiwanie, także było to nielegalne przeszukiwanie, tak zacznijmy od tego. Był tylko mój chłopak w mieszkaniu, policja wbiła mi do domu bez nakazu, także znaleźli brokuły, no i tyle.
Czekaj, czyli chcesz mi powiedzieć, że w momencie, w którym ciebie nie było do domu, policjanci weszli do twojego mieszkania po prostu...
Tak, tak, tak.
Czy to zostało się za zgodą właściciela, właściciel im otworzył drzwi, czy twoje drzwi zostały wyważone w jakiś sposób?
Nie. Nie wiem, co się tam działo, cholera jasna. Chłopak powiedział, że oni po prostu weszli sobie.
Czyli policja weszła do twojego mieszkania, zrobili ci przeszukanie bezpodstawne i zostałaś aktualnie za to...
Tak. Tak. Nie, bo jak to powiedzieli, wyczuli woń marihuany czy coś takiego.
Aha, czyli mieli pewne podejrzenia.
Tak.
Oczywiście, Julka, słuchaj, będąc postawioną w twojej sytuacji, ja chciałbym się tutaj opowiedzieć za sytuacją, w której...
Za skuna mandat nie krata.
No właśnie, dokładnie tak. I jak... Chciałbym uderzyć w inny punkt, bo Polska od bardzo dawna według mnie stoi w takim punkcie, gdzie my jesteśmy ludźmi, którzy, wiesz, mamy kraje Europy, które są rozwojowe. Mamy na przykład Holandię, która pozwala na legalizację i tam procent użycia jest mniejszy.
Bardzo mamy dużo krajów, ja mogę tutaj powymieniać.
I czy słuchaj, w kryminale siedzą i ludzie są skazywani za bardzo różne rzeczy, za bardzo poważne rzeczy.
<laughs> W sumie.
I czy ty jako obywatelka, która po prostu...
No, ja się czuję urażona po prostu, bo tu już ludzie gorsze rzeczy po alkoholu robią niż po zielonym.
I ja to po prostu czuję się urażona, no bo co, no. Chciałam się uspokoić, a tu, że kraty jakieś, no przepraszam bardzo, ale co to ma być? <laughs>
Właśnie, Julka, czy ty czujesz się, jakbyś zrobiła coś złego tak naprawdę?
Nie! Totalnie nie!
Zapytaj, kiedy Julcia na trening przyjdzie.
O właśnie, Julka, kiedy twoje treningi? Kiedy wracasz do sportu?
Kiedy mi siniaczki zejdą, no to wracam właśnie, więc jakoś tydzień myślę, że mi zejdzie, bo już tak wchodzi. A na początku naprawdę wyglądam jak Sid, Shrek czy coś takiego. Więc była tragedia, ale już jest lepiej.
Właśnie chciałem przejść, dokładnie tak, masz rację, bo chciałem przejść do tego, Julka, dla naszych widzów chciałem się spytać
Na dołku napierdalałam banią w ścianę.
i stąd pojawiły się twoje opuchlizny na oczach, okej, rozumiem.
Tak. Tak.
Czy to było spowodowane twoją sytuacją?
Nie wypisali mi leków, a taki był ich obowiązek. A ja biorę na co dzień leki.
Okej, czyli rozumiem, że zostałaś na komisariacie <laughs> policji potraktowana w sposób niewłaściwy, bo nie zapewniono ci opieki medycznej.
Mega. Tak. A ja w takim miejscu szczerze jeszcze bardziej potrzebowałam tej opieki, nie? Bo to
No dokładnie tak, w momencie...
zamknięta jakaś byłam w ogóle masakra, nie? No to było
Chciałbym cię spytać, ile ty czasu tam spędziłaś?
2 doby prawie.
Spędziłaś tam 2 doby bez opieki medycznej ze strony policji.
Tak.
Mimo tego, że rozumiem, że upominałaś się o to, że potrzebujesz.
Tak, cały czas się upominałam i chyba myślę, że widzieli, że coś jest nie tak z moją banią, jak widzieli na kamerach, że z byka napierdalam głową, nie że coś, nie? Nawet mi nie pozwolili wziąć leków uspokajających, które miałam w torebce, zwykłe melisy czy coś takiego z apteki to były jakieś ziołowe leki, nic.
Julka, chciałbym też przejść do tego, w jaki sposób ty zostałaś zatrzymana, bo rozumiem, że pod twoją nieobecność dokonano nielegalnego przeszukania twojego mieszkania i w którym momencie ty trafiłaś na dołek?
No jak znaleźli brokuły, ja pojechałam do szpitala, żeby mnie opatrzyli, a później się okazało, że u mnie w chacie znaleźli takie coś.
I w tym momencie pojawili się funkcjonariusze policji, którzy spowodowali, że zatrzymano
Ogólnie przyjechało wszystko naraz. Straż pożarna, ambulans i policja.
i wtedy przewieziono cię na ten komisariat, w którym potraktowano cię w ten sposób.
Tak.
Słuchaj, Adrian, z twojej pozycji sytuacja Julki, gdzie została potraktowana w sposób taki, a nie inny na komisariacie, gdzie nie zapewniono jej opieki medycznej, ty będąc też obywatelem tego kraju, w jaki sposób ty widzisz sytuację Julki? Bo to jest dla mnie bardzo ciekawe z twojej perspektywy, gdzie dziewczyna nie zrobiła tak naprawdę nic złego. Jesteśmy ludźmi, którzy mają prawo do decydowania o sobie. Julka aktualnie ma problem z prawem, mimo tego, że nie wyrządziła nikomu innemu krzywdy. Nie dostała opieki, aktualnie ma problem z prawem, tylko przez to, że właściwie chciała...
A i właśnie, skierowali mnie do anonimowych alkoholików, pomimo że żadnego promila ani nic u mnie nie wyczuli. Także pozdrawiam, idę jutro, ale nie wiem po co, ale idę.
Ja ci powiem, ja generalnie powiem tak na ten temat. Nie chcę się wypowiadać publicznie na temat czy tam policji, czy prawa. Nie byłem przy tej sytuacji, nie widziałem. Julcia to jest nasz kochany Pokemonik, więc zawsze jestem za nią. No i tyle, co mogę powiedzieć w tym temacie. Liczę tylko, że wróci na salę i będzie ciężko.
Znowu treningi będzie napierdzielać.
Bo jednak, no, nie oszukujmy się, ale jak trenowałaś i w ogóle się czułaś dużo lepiej, nie?
No, czułam się lepiej.
Ja wiem, bo nawet na obozie, jak Julcia była z nami, to jest całkowicie inny człowiek niż tak jak czasami oglądamy w internecie. Naprawdę jest charakterna, potrafi ciężko pracować, trenować, bawić się tym i mniej złych rzeczy robić. Więc ja tu publicznie mówię, trzymam kciuki, że Julcia wróci tutaj do nas na matę.
Słuchaj, Julka, zostawiając ciebie na sekundę, Adrian, ty, kiedy wrócisz do swoich fightów? Kiedy pokażesz nam ogień w klatce?
Już niedługo mnie zobaczycie.
Szykujesz się już?
Chciałem teraz troszkę sobie zrobić właśnie przerwę od walk, żeby móc skupić się na przygotowaniach, na treningach. Teraz mam zamiar po prostu do następnej walki wjechać ogniem piekielnym i tyle mnie interesuje. Wiesz, ciężko chcę się przygotować, wiesz, pod okiem profesjonalnych trenerów, czyli zdradzę niedługo, ale będzie ogień.
Ogień piekielny brzmi, jakbyś lekko została ci przekazana dusza Amadeusza, czyli jakbyś cząstkę władcy piekieł otrzymał.
Władca. Słuchaj, ja się śmieję, wiesz, bo z Amandim właśnie wracamy teraz też razem na matę i śmieję się, właśnie cały czas śmieję się z tego, wiesz, Władca Piekieł z Chin, stary, to mnie rozbawiło mega i mam zamiar gdzieś tam czasami sobie, wiesz, obrócić to w żarcik fajny, bo to wyszło naprawdę prześmiesznie. No i co, i jazda.
Czy jest kogoś, kogo ty byś widział ze sobą jako swojego przeciwnika? Jest już ktoś taki, kogo masz na celowniku?
To znaczy, wiesz co, jest dużo takich osób, ja nie chcę w tym momencie szczegółowo mówić, bo czekam tak naprawdę, wiesz, ktoś będzie chciał mi się dobrać do gardła, to będę tylko czekał cierpliwie i jazda.
Oczywiście. Wiadomo. Jasne. Wracając do Julki. Julcia, słuchaj. Twoje treningi.
Ja ty już rozmawiaj sobie z Julcią na spokojnie.
Spoko, trzymaj się. Dzięki wielkie, Adrian. Cześć.
Baby, liczę na ciebie.
Dziękuję.
Julka, słuchaj, twoje treningi, kiedy ty, oczywiście teraz masz przed sobą,
Czekaj, kłaczek, no.
kłaczek. <laughs> Ty masz przed sobą aktualnie jakby dzień, który będzie ciężki, ja ci życzę jak najlepiej i potem powrót do treningów. Ty oczywiście planujesz, bo ze swoich storek mogliśmy wyczytać to, że faktycznie treningi to jest coś, co budzi w tobie taką lepszą wersję ciebie.
Zdecydowanie.
A czy ty planujesz wrócić do oktagonu?
Tak.
Tak?
Tak, tylko potrzebuję czasu po prostu troszeczkę więcej.
Oczywiście, chcesz odświeżyć swoją głowę.
Tak.
A czy w momencie, w którym przepracujesz ten okres przygotowywawczy, kiedy się odświeżysz, kiedy już będziesz chodziła na te treningi, masz jakąś przeciwniczkę, którą chciałabyś mieć na celowniku, czy...
<laughs> Nie, nie czuję do nikogo nienawiści oprócz... Nie, nie czuję do nikogo nienawiści.
Wiesz co, szczerze, wróciłbym się do... Chciałbym się wrócić trochę do starej wersji Julki, gdzie spotkałbym dzisiaj taką zadymiarę, która miałaby kogoś na celowniku, a widzę dziewczynę, która mówi mi, że w sumie to Nie ma wroga, chciałaby dostać przeciwniczkę po prostu.
Nie, serio, ja dosłownie ostatni czas mam tak trochę wyjebane. Dosłownie, mam wyjebane, przyszłam tu w piżamie nawet, więc no, jest okej. Jest chill. <laughs>
Słuchaj, Julka, ja ci życzę jak najlepiej, dziękuję ci bardzo za rozmowę i życzę ci powodzenia. I całkowicie z perspektywy, ja wiem, ja jestem osobą pewnie jedyną, która łamie etykietę dziennikarską, bo powinienem być kompletnie bezstronny, ale <laughs> życzę ci jak najlepiej w momencie.
Ale Fundacja 420 niech ruszy!
Dokładnie tak. Ja jestem kompletnie też za tym, żeby ludzie decydowali sami o sobie w momencie, w którym nie robią innym krzywdy.
No wiadomo, też kurde, to nie jest jakiś, wiesz, napędzacz, nie wiadomo co, że potem komuś odpierdalać będzie, tylko to zwykły, wiesz, naturalny składnik z lasu naszego, no kurde. <laughs>
W końcu są to chwasty, które wyrastały na ziemi już od dawna.
No właśnie, no kurde, no. Po coś powstały, nie?
Słuchaj, Julka. Dokładnie tak. Słuchaj, Julka, ja ci życzę jak najlepiej. Mam nadzieję, że niedługo już wrócisz do treningów, zobaczymy cię w oktagonie.
Wow.
Bardzo miło cię widzieć na konferencji Prime'u. I słuchaj, wszystkiego najlepszego. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cześć, Julka, trzymaj się.
Siema, buziaczki.
Siemanko, żegnamy.